Dzień dobry, posmakuj. Świetnie, że jesteś na moim kanale. Dzisiaj przygotuję dla Ciebie indyka ze szparagami i z młodą dymką. Do tego chili. Oglądaj. Moi mili, dzisiaj pomysł na indyka. Indyka w sezonie szparagowym, więc trzeba to wykorzystać. Szparagi. Piękne, białe szparagi. Ja mam już większą część obranych, ale chcę Wam pokazać, jak szybko, łatwo i dobrze obrać szparaga. Chodzi mi o to, żeby kręcąc szparagiem ściągać skórkę, żebyście nie jeździli w tych samych miejscach, zmniejszając powierzchnię szparaga, którą możecie zjeść. Czyli po kolei przekręcacie i obieracie powoli równo. Ja już tą zdrewniałą część mam obciętą, więc pozostała mi tak naprawdę górna część. Widzicie, kręcicie i powoli obieracie szparagi. Ciach. I to jest pięknie obrany, biały, jędrny szparag. Indyk. Indyk, część indyka, którą dzisiaj wykorzystam, to jest podudzie z indyka. Wyciąłem sobie te wewnętrzne błony i teraz indyka kroimy w kostkę. Taka kostka półtora centymetra na półtora, czyli nie za, nie za drobna, ale też nie jakoś bardzo wielka. Mięso z ud kurczaka czy indyka jest o wiele bardziej soczyste niż mięso z piersi. Mięso piersi, ono, jeśli go traficie w punkt sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt trzy stopnie Celsjusza, w środku jest soczyste, ale jeżeli przeciągniecie albo pozostawicie na chwilę, no to ono już jest suche. Tutaj podudzie jest naprawdę bardzo fajnym mięsem. Teraz pokroję młode części dymki, białe części. Mam pięć sztuk, więc pokroję plastry. Włączam moc pod patelnią, troszkę oleju. Mam też świeże chili, które również dodam do, do mojego dania. Myślę, że jedna druga wystarczy, delikatnie przesiekam. Na pewno indyk, białe szparagi, chili, białe wino to będzie bardzo fajne, bardzo smaczne połączenie, które mam nadzieję przypadnie Ci do gustu. Zacznę od podsmażenia indyka. Pozostawiam na patelni na kilka chwil po to, żeby się ściął z jednej strony i za chwilę pomieszam po to, żeby już zaczął się ścinać dookoła. Indyk się obsmaża, w międzyczasie dorzucę szparagi do osolonej wody. Możecie do wody dodać jeszcze sól, cukier, masło. Ja nie używam cukru, dorzucę kostkę masła i szparagi i będę gotował. Szparagi w zależności od grubości. Oczywiście zielone krócej, białe troszkę dłużej. Wyjmiecie tak po około czterech pięciu minutach białego szparaga i wtedy sprawdzicie, jaka jest jego twardość. Zróbcie takie, żeby były bardziej al dente, żeby później w sosie można było je dociągnąć. Już muszę przewrócić indyka. Zobaczcie, jak się bardzo ładnie przysmażył. <clears throat> Do indyka dodaję młodą dymkę. Białe części młodej dymki. Wszystko razem podsmażę około dwóch minut. Następnie dodam odrobinę chili, zetrę trochę skórki z cytryny i dodam białe wino. Cebulka podsmażona, mogę dodać białe wino.
Nie za dużo, żeby nie było zbyt kwaśne danie. Potem możemy jeszcze sokiem z cytryny doregulować kwaśność. Wino mamy, dodaję chili i dodaję skórkę z cytryny, ze sparzonej cytryny. Pamiętajcie, żeby też nie dawać białej błony, żeby nie było zbyt gorzkie danie. Słuchajcie, próbuję sosu. Indyczka naprawdę trzeba poddusić tak z dwadzieścia pięć minut, żeby zmiękł, ale jest lekko kwaśne, pikantne. Czuć chili, czuć skórkę z cytryny. Za moment spróbuję szparagi, czy mogę już je wyjmować i czy powinienem to zrobić. Biorę takiego grubszego szparaga i już będę próbował, czy mogę je już wyjmować. Absolutnie tak. Są al dente, nie za miękkie, niezbyt twarde. Już muszę je wyjąć. Indyk się dusi. Tak jak powiedziałem, musicie go dusić około dwudziestu pięciu minut do trzydziestu, aż będzie miękki. Jak nie macie jakiegoś bulionu, to możecie też wykorzystać tą wodę, w której gotowały się szparagi, będzie więcej smaku szparagowego. Dolewacie i on sobie dalej pracuje na wolnym ogniu, a my możemy się już zająć pokrojeniem w plasterki szparag. Oczywiście nie całych, tylko pozostawiamy główki w całości na mniej więcej takiej wysokości. Kochani, oczywiście jak macie pokrywkę, to możecie spokojnie sobie przykryć i dusić to dwadzieścia pięć trzydzieści minut. W międzyczasie też możecie sobie dać bulion albo tą wodę ze szparagów, więc to kwestia dowolności. Indyczek jest miękki, dodaję śmietanę, w zupełności wystarczy. Teraz podgotuję kilka minut po to, żeby tam się śmietana zredukowała i żebyśmy osiągnęli gęstość sosu. Sos się redukuje. Ja mam szparagi, które, tak jak mówiłem, są al dente, ugotowane. Wrzucam je do indyka, podgotuję tak naprawdę minutkę, dwie i będą one już gotowe. Dorzucę część szczypioru. Szczypioru nie oszczędzajcie. To ma smakować, wyglądać. Kolorystyka jest na zadowalającym poziomie, bo jest lekko brązowo, czerwono chili, zielono od szczypioru, kremowy, śmietanowy też kolor i smak. I muszę spróbować. Mogę już wyłączyć. Delikatnie miękki, cytrynowy, szparagowy, kremowy i lekko ostry sos. Naprawdę bardzo fajnie skomponowane danie, bardzo aromatyczne, bardzo, bardzo smaczne. Teraz zajmę się już przygotowaniem i wydaniem na talerzu.
I tak oto proszę wygląda moje danie, mój pomysł na indyka ze szparagami i z młodą dymką. Mam nadzieję, że ten przepis Ci się spodobał i zrobisz go u siebie w domu. Nie zapomnijcie o tym, żeby zasubskrybować, polubić, skomentować, kliknąć dzwoneczek, żeby dostać wiadomość, kiedy ukaże się kolejny mój film. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i cześć! Takiego indyka i inne różne, ciekawe, zdrowe, smaczne dania znajdziesz w moim cateringu dietetycznym. Zapraszam na w w w kropka diety kropka posmakuj kropka p l i tam wybierz dla siebie swoją dietę. Dzięki!